Skocznia w Kuopio. Nie ma osłon przeciwwiatrowych.
Wyjście z progu dla tego zawodnika to jest zbyt duże wyzwanie.
No, nieźle. Co na to sędziowie?
Muszą docenić ten skok.
O, dobrze, dobrze. Widać mistrzowską rękę trenera. Pierwsze miejsce po tym skoku myślę, że ma już w kieszeni.
Ale poczekajmy, chyba jeszcze mogą go pokonać. Zupełnie nieudany najazd. Zawsze powtarzam, że dobry skok zaczyna się od wybicia. Później już mogą dziać się różne cuda.
Absolutnie masz rację.